Wyrok w sprawie zniesławienia przedsiębiorcy w internecie. Akurat sprawa dotyczyła przedsiębiorcy, który prowadził hodowlę psów. Niezadowolony klient umieścił wpis na forum internetowym dotyczącym tego przedsiębiorcy i jego działalności gospodarczej, że miał prowadzić pseudohodowlę. Z tym wpisem na forum internetowym zapoznał się przedsiębiorca, no i poczuł, że jego dobra osobiste zostały naruszone. Tutaj chodziło o prawo do dobrego imienia, no i prawo do renomy. W wyniku czego złożył pozew do sądu, no i teraz sąd przyznał rację temu przedsiębiorcy. Co istotne, w uzasadnieniu sądu sąd wskazał, że jeżeli klient był niezadowolony z transakcji, powinien skorzystać z przysługujących mu roszczeń, w szczególności złożyć taki pozew o odszkodowanie tutaj, a nie zamieszczać złośliwy, obraźliwy wpis na forum internetowym, jak to się niestety przyjęło w Cebulandii. No i można na tym postawić kropkę nad i. Przypominamy, że zgodnie z dyrektywą Omnibus, która wyszła w tym roku, przedsiębiorcy mają obowiązek weryfikowania, czy opinie pochodzą od klientów faktycznie.